Siema wszystkim, z tej strony Extra Gaming i dzisiaj chciałem wam przedstawić konkurs o oto tego Mustanga oraz dwieście pięćdziesiąt milionów. Co trzeba zrobić, to wiadomo, y, zasubskrybować kanał, lajka i napisać komentarz ze swoim nickiem i ja wybiorę jedną osobę, znaczy na takiej stronce jedną osobę, która wygra tego Mustanga oraz pieniądze. Yy, wyniki konkursu znajdziecie u mnie na kanale yy, za tydzień, jak się nie mylę, albo nawet wcześniej, jeszcze w tym tygodniu. Dobra. Yy, następny odcineczek, taki wiecie, odcineczek, może z napadu, co chcecie, jaki odcineczek będzie w następnym tygodniu, albo jutro go nagram na zapas, więc możecie pisać swoje opinie, swoje komentarze, co chcecie, żebym tutaj nagrał. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Siema.